No i dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym odcinku. Zaczynamy nowy miesiąc, kwiecień. Dzisiaj się zaczyna i takimi zdrapkami tutaj rozpoczynamy. Lotek pensja na rozgrzewkę. Dalej ekstra pensja, numerek 27, worki z kasą 14, czy tam worek z kasą i białe złoto 14. 4 zdrapki za dyszkę. Mam tutaj wybraną mega pensję, czyli dzisiaj taki mini miks rodzinny pensji. Mamy Classic Black 7, ostatnio fajnego rarytasa dała, także próbujemy szczęście dalej z dziewiątką Fortuna, ekstra linię na dłuższą zabawę z numerem 7 i gwiezdna kasa, moja niezawodna zdrapka, no prawie niezawodna, z numerem 9. 88 zł wkład. Zapraszam jeszcze na koniec, będzie podsumowanie całego miesiąca. No i rozgrzewamy drapak na lotku, szukamy tytułowego słonia, lotka. O, i mamy niespodzianka, wygrana cała złotówka, ale sympatycznie zacząć od wygranej zdrapki. Mam nadzieję, że kolejne pójdą w ślady. Także przed nami pensja 31 i 20. O, jest 20, moi drodzy, 5 zł. No zobaczcie, co tu się dzieje. Prima aprilis dzisiaj, ale jednak wygrane się pojawiają. <laughs> Jest 20, mamy dyszkę już na tej zdrapce. I 20, 15 zł. No, kino bambino normalnie. Takiej zdrapce taka wygrana. No chłop sobie życie na nowo ułoży za chwilę, jak tak dalej pójdzie. <laughs> Dobrze, przed nami ekstra pensja. 23, 3, 34 i 29. 32, ekstra pensja, 6, 22, 25, no to oczywiście obokowo, 2, 27, 24, 15. No ta zdrapka już się wyłamała niestety, ale jeszcze w zanadrzu dużo innych. No i mega pensja od razu za koleją lecimy i szukamy takich właśnie oto liczb. I zobaczmy, co z tego się trafi. Dwa razy napis mega pensja też byłby mile widziany. No, patrząc po pierwszej liczbie tutaj, to obawiam się, że wygranej może nie być. Ale nie takie sytuacje były.
Dobra, połowa wydrapana. 32, 45, 29, 17 i 38. No niestety dalej nic nie ma. Jeszcze tylko jedna linia. O, jest ta mega pensja, ale tutaj są dwie potrzebne do wygranej. 33 i 25. No niestety było blisko jak zawsze. Kup jeszcze jedną, na pewno wygrasz. No dobra. Worek z kasą. A kolejna zdrapka za piątkę. Zobaczmy, co tutaj ciekawego znajdziemy. 26. No szóstki są, ale nie z tym, co potrzeba. Z początku 14, 52, 6, 24, 35 obok i 31 też. To nic niestety nie daje. Kontrolne różne potwierdzają w tym przypadku pustą zdrapkę. Zobaczymy, jak ta nasza klasyczna czarna siódemka dzisiaj pokaże. Jabłko, drzewko, serce, ptak. Tutaj mamy dzwonek. Fajne symbole, ale tylko siódemki szukamy. Lupa i ostatnie pola. Może jakaś skromna na końcu będzie? No, niestety nie. Tutaj już jest pusto. Patrzcie, taki był fajny początek. Rarytas normalnie wleciał, jak na zdrapkę za dwójkę. A teraz pustaki, ale pierwsza, ostatnia zdrapka wygrywa często, więc może ta gwiezdna kasa dzisiaj pokaże też rarytasa. Dobra, w pierwszej linii nic. 46, 29 i 56 też. Tutaj nic niestety nie mamy. Ok. Dobra, ostatnie dwie zdrapki za dyszkę. No i przejdziemy do tej najdroższej. Ciekawy jestem, jak się jeszcze sytuacja rozwinie. 13, 30, 42, 6, 8. No i co mamy na początek? 40. Dobra, w pierwszej linii nic. Tutaj też nic. 16, 29 nic i czwarta linia. No i też niestety nie. Było blisko jak zawsze. No i kontrolne różne potwierdzają pustą zdrapkę. Dobrze, ekstra linia, chwila zabawy, no i przejdziemy do tej gwiezdnej. Zobaczmy, czy na nas jeszcze coś tutaj czeka ciekawego. Co my tu mamy? Cytrynę i leżak. Takie połączenie.
Cytryna i leżak. Tutaj już nic takiego nie widzę. Tutaj też nie, tutaj też nie. I końcówka też nic. A nie, jednak jest cytryna. Dobrze, dalej. Tęcza i księżyc. Jest tęcza. Tu jest kolejna i to będzie tyle. Jedźmy dalej. Ptak i łódź. Coś tu na pewno będzie. Tylko gdzie? Gdzieś były łodzie. O, właśnie jest tutaj. Tu jest kolejna. Tutaj, tutaj też. I będzie coś jeszcze? No nie. Chyba że coś pogubiłem, ale to się zaraz znajdzie. Klapki i rolki. O, prawie linia. Tutaj kolejne rolki. Tu mamy klapy. O, to w jednej tej. Klapki, rolki. O, i też w jednej linii. Kurde. Tu nie, tu miał być rolki. O, tutaj. Klapki też są i to chyba tyle. Co tam dalej? Serce i lody. No dobra, to szukamy. Lody są. Bardzo ładnie. Tutaj jest serducho. Kolejne tutaj. I serce lody będzie. Będzie tu serducho. No i tyle. Dobra. Podkowa i arbuz. Kolejne symbole. Szybko to pójdzie, bo nie za bardzo wpadają. I dokładnie też tak było. Klucz i kwiat. Coś tu będzie tak. Tu mamy klucz. Tutaj są kwiaty. Piękne, wspaniałe. O, tu i tu. Klucz i kwiat. Jeszcze tu mamy tu i tu mamy w tym miejscu. Ok. Piłka, słońce. Tu mamy, tu mamy. Pyk. Tutaj i tutaj. Dobra, dalej. Sakwa i motyl. Sakwa tu, sakwa tu. To jest krab, to nie drapiemy. Tu była piłka. To są kraby, to nie drapiemy. Tutaj nic, jest motylek. I. Co tam jeszcze miał być? Sakwa, nie? Sakwa jest tu, tu. I zaliczone. Chyba. Znajdzie się najwyżej. Balony i korona. Szukamy od góry. Balony, korona, ale chyba nic nie będzie. Będą balony. I tylko tyle. Dobrze, więc dalej. O, kraby i kości. To i to na pewno będzie. Tu mamy kraba, tu kości. Kraby, kości, krab.
Tu krab, tu krab i tutaj jest, i tutaj też jest. No dobra, cztery ostatnie symbole, moi drodzy. Popcorn i dzwon. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Tu mamy popcorn, tutaj też. Tu już nic, tu już nic. A tu był ten popcorn, dobrze. Tu i tu. Ok, dzwonów nie było, chyba że teraz coś przydzwoni. Okulary, gwiazda. No i za moment będziemy wiedzieć, jak to tutaj wyszło. Gwiazda tu. Okulary, no ale wszystko tak ułożone, że wygranej ma nie dać. I tak się też zadziało. CE kontrolne. No dobra, patrzcie, jaki był wstęp do odcinka, nie? Dwie fajne, no, jedna fajna wygrana, jeden zwrocik, no a teraz lecą pustaki. Byle gwiezdna kasa tutaj pokazała coś dużego. Dobra, na razie nie ma nic z potrzebnych symboli. Kolczyki. Jest podkowa, moi drodzy, super. No to kurczę, troszkę będzie to lepiej wyglądać niż tylko w przypadku tych dwóch wygranych z początku. No i niech to będzie coś naprawdę mega. Łódź, tutaj mamy kask i jeszcze dwa punkty, dzwon oraz planeta. Drapiemy od razu bonus, jest to arbuz. Także wracamy do podkowy i co wydrapujemy? No 30 zł, ale na bezrybiu i raki dobre. Dobrze, na wszystkie przygotowane dzisiaj zdrapki tylko 3 się okazały trafione. Złotówka w lotku, 15 zł w pensji, no to jest godne odnotowania, bo to jest niecodzienna wygrana. No i tak, niezawodna gwiezdna kasa przyniosła 30 zł pod podkową, także połówka przekroczona minimalnie, więc no tak to, taki ta standard lotto jest, czasami się uda coś lepszego, czasami będzie gorzej, ale te połówki to są najczęstszym scenariuszem. Dobrze, bardzo dziękuję. Widzimy się w czwartek na wznowieniu superlinii, ale myślę, że tak, nie wiem, dwie sztuki, trzy góra. Zrobimy to sobie z miksem, podrapiemy. Zobaczymy, co tam ciekawego wpadnie. A jeszcze zapraszam Was na podsumowanie marca, które niestety wyszło dosyć słabo. Na wszystkie odcinki przeznaczyłem 2698 zł, z tego zwróciło się tylko 1973, czyli wychodzi minus 725 zł. No, warto odnotowania to, że wkład jest większy przez udawaną paczkę Gwiezdnej Kasy. Ona tam też prawie 200 zł minusa zrobiła, więc wyszłoby te standardowe 500, tak jak to się mniej więcej przez jakieś tam miesiące przewija. Dziękuję za oglądanie reklam, bo tutaj się większa część zwróci, więc no, można się bawić, powiedzmy, dalej. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia.